Panie Leszku, jest pan producentem najnowszego filmu, Żeby nie było śladów. Proszę powiedzieć, kiedy zrodził się pomysł, aby wyprodukować daną e, produkcję?
Film Żeby nie było śladów powstawał cztery lata. Zaczęło się od reportażu Cezarego Łazarewicza, który został nam wręczony mi, mojej wspólniczce Anecie Hickinbotham, tuż przed wydaniem, żebyśmy go przeczytali z takim sygnałem, że może jest tam potencjał na film. E, przeczytaliśmy, rzeczywiście poczuliśmy, że sprawa Grzegorza Przemyka została opisana tam w sposób, który, e, który nosi takie znamiona historii filmowej. Więc skontaktowaliśmy się z Jankiem Matuszyńskim, bo szukaliśmy drugiego projektu dla niego po Ostatniej rodzinie, e, którą też oczywiście wspólnie wyprodukowaliśmy, stworzyliśmy. I Janek też zobaczył tam potencjał na film, od tego się zaczęło. E, poczuł, że chce tą historię opowiedzieć. No i zaczął się długi okres, długi okres prac nad tym filmem, ponieważ adaptacja reportażu należy do bardzo trudnej sztuki filmowej, chociażby dlatego, że reportaż nie ma dialogów, które trzeba stworzyć, więc, więc trzeba było tym postaciom opisywanym przez Czarka Łazarewicza w reportażu stworzyć jakiś język, jak oni ze sobą rozmawiają, w jakim stylu. Um, dlatego ten proces trwał rzeczywiście bardzo długo, um, no ale konsekwentnie szliśmy do przodu. Mamy gotowy film.
A jakie były jeszcze największe trudności? Czy pandemia e, w jakikolwiek sposób przerwała wam te zdjęcia? Bo wiem, że te zdjęcia nie tak dawno się zaczęły się, mimo że cała produkcja trwała aż cztery lata.
E, tak, pandemia nam się dawała we znaki, we znaki kilka razy. Pierwotnie zdjęcia miały zacząć się w marcu e, ubiegłego roku i do, dosłownie bodajże pięć dni wcześniej nastąpił lockdown. Więc cała ekipa była wyjątkowo zdruzgotana, nie było wiadomo, czy i kiedy do tych zdjęć wrócimy. Um, ale paradoksalnie dzięki temu pojawili się w tym międzyczasie na, na pokładzie nowi partnerzy, między innymi koproducent z Francji, pojawiły się większe środki finansowe i dzięki temu, że przesunęliśmy zdjęcia kilka miesięcy, to, to, to jest ironia losu, a ten film dzięki temu można było zrobić w lepszych warunkach i wygląda lepiej. Oczywiście na planie praca była wyjątkowo ciężka, zwłaszcza jeśli chodzi o, o sceny ze statystami, o sceny masowe, które, chociaż tego mam nadzieję nie widać na ekranie, no, zawierają w sobie dużą ingerencję efektów komputerowych poprzez multiplikację czy, czy różne łączenia ujęć, więc no, była to trochę droga przez mękę.
Ale y, trzeba przyznać, że ekipa była bardzo zmobilizowana, bardzo czujna, wszyscy uważali na siebie nawzajem i udało się te zdjęcia szczęśliwie dokończyć.
I na samo zakończenie, czy wierzy pan w to, że e, dany film, e, dany kandydat Polski mm, na Oscary uzyska tego Oscara jednak?
<laughs> Wie pan, ciężko powiedzieć, no, na pewno będzie, będziemy walczyć, to zależy od wielu czynników. Ta kampania w tym roku pewnie będzie trudna, ponieważ no jednak coraz więcej wskazuje na to, że ona będzie online'owa. I to oczywiście jest, dotyczy to wszystkich, ale jednak pewnym projektom czy, czy, czy pewnym produkcjom, chociażby z uwagi na nazwiska, jakie tam są, pewnie będzie trochę, trochę łatwiej walczyć, bo przecież nawet wspominając nasze doświadczenia sprzed dwóch lat z Bożym Ciałem, no to tam jednak olbrzymią rolę odegrał bezpośredni kontakt na spotkaniach, Q and A-ach w Ameryce z dziennikarzami, widzami. To było nie do przecenienia. Więc jeśli to się tutaj nie odbędzie, no to będziemy tego bardzo mocno żałować, ale będzie trzeba się dostosować do tych reguł i, i walczyć najlepiej jak się da.